Siemaneczko, z tej strony Funny Games Guy. Dzisiaj jesteśmy w Terrarii. Zaczynamy grać w Terrarika. W końcu nauczyłem się nagrywać z kamerą i nagrywam Camtasia Studio siedem, bo tak, chciałem nagrać z kamerą coś i poza tym trzeba było wykupić Sony Vegasa, a mam już mam już Camtasia, więc czemu by nie skorzystać. Poza tym mogę z kamerą nagrywać, bo mam kamerę i w sumie nie wiem. Tworzymy tu postać. Dobra. Dobra. Do tyłu. Oczy. Dobra, mogą takie zostać. Skóra może taka zostać. Takie oryginalne ciuchy mu zrobimy. Wiem, co zrobimy. Wszystko na full, o, to do biały. O, no. Mogę sobie zrobić biały. Chociaż buty bym zrobił czarne. Tak. Dobra, takie buty. Dobra, takie. Nie. To głupio wygląda strasznie. Nie, dobra, wszystko dodajemy. Dodaj, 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 dodaj. Będzie przynajmniej wyglądało dobrze. W sumie jakbym zrobił... Dobra. Zaraz wracam.
Mm, to, to się wyście. Dobra, no, nazwijmy go Funny G G. I Create World. Zrobimy świat. To będzie... A, może być. Może być. LOL. Już na spawnie. Boże. Ile materiałów. Już od razu na spawnie ile tego jest. O Boże, jaki, jaki lag. Przyda się na przyszłość. Przyda, przyda się na pewno. Zbroję zrobimy. Już może kilof będę zaraz miał. Z tego gówna. Znowu stopera nie ustawiłem. Mhm. Niedługo kończę. Znowu stopera nie ustawiłem to. Jeszcze zbieramy sobie takie fajne cegiełki, sobie zrobimy z tego kamienia. Już tą skrzynię widzę. Oj, ślam, ślam, ślam. Mi żel, tak. Na włosy sobie go położę. Będę tańczył dupskiem. Jak mój pies. Dobra, mój pies nie tańczy dupskiem. No i co z tych moich postaćków? Muszę się przekopywać, tak. Myślę, że tutaj wybuduję dom. Bo przy, przy... Dobra, nad drzewem się nie wykopię, więc... O, dobra, teraz się wykopię. Też się przyda. Może z tego zrobię zbroję. Kto wie? Ze wszystkiego przyda się zbroja.
Directionerze jeden. One Direction. Wiem, że słuchacie. One Direction. Jak moje psy. Mhm, wiem. Dziękuję. Już One Direction wam podziękowali wszyscy. Już jesteście psami. Jak małe psy. Bardzo nie lubicie być psem. Bo pies to jest taki zwierz, który pije krowę, bije swoją żonę. Psy to nie są zwierzęta domowe. Psy to są zwierzęta polne i rolne. One dają mleko z macica. Taka. Dają mleko. Bardzo dobre. Uff, tak przepyszne. Mm. Można się zadławić. Bo ona też takie szczeniaczki karmi tą macicą swoją. To już nie da rady, bo wtedy ją zabijam. I takie są właśnie... Co ja w ogóle gadam, Boże. Jestem jakiś chory psychicznie. Prawda. Tak, jestem chory psychicznie. Choroby się rodzą. Nie przytulali mnie. Wychowały mnie psy. Choroba. Nóżki mnie trochę bolą. Ała, dobra, usiadę. Dobra. Dobra. Dobra, to był w sumie na koniec tego odcinka. Porobię sobie coś między odcinkami. Pięknie. Ładnie się bronisz, mały psie. Dobra, porobię sobie coś na tym świecie między odcinkami. I to więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Się z wami żegnam. Yo, cześć.